Nazywam się Justyna Grzesik-Stachnik, współpracuję z grupą Parens od dwa tysiące siedemnastego roku. Otyłość stała się chorobą cywilizacyjną dwudziestego pierwszego wieku. Z nadwagą zmaga się już około pięćdziesiąt procent społeczeństwa Europy, a z samą otyłością około trzydzieści procent. Dotyka ona coraz młodszej grupy wiekowej i niestety stała się przyczyną niepłodności zarówno męskiej, jak i żeńskiej. Nadmierna ilość tkanki tłuszczowej wpływa na nieprawidłowy profil hormonalny organizmu, jest przyczyną zaburzeń owulacji, zaburzeń implantacji zarodka, zaburzeń jego rozwoju, nieprawidłowej produkcji progesteronu przez ciałko żółte. Stała się ona przyczyną zaburzeń erekcji u mężczyzn, a także zaburzeń spermatogenezy, spada liczba plemników oraz ich ruchliwość. Dodatkowo otyłość związana jest z trzykrotnym wzrostem ryzyka poronienia, z zaburzeniami śródciążowymi oraz z porodem przedwczesnym. Negatywne działanie tkanki tłuszczowej zaznacza się zwłaszcza wtedy, kiedy zlokalizowana jest ona wokół trzewi. To znaczy chodzi tutaj głównie o otyłość brzuszną. Dochodzi wtedy do nieprawidłowej odpowiedzi tkanek organizmu na działanie insuliny, nadmiernej produkcji androgenów i wtórnie do tego nadmiernej produkcji estrogenów. Im więcej tkanki tłuszczowej, tym bardziej nasilone są te zaburzenia. To znaczy u pacjentek z B M I powyżej trzydziestu obserwujemy dwukrotny wzrost ryzyka niepłodności spowodowanej zaburzeniami owulacji. Jednocześnie redukcja masy ciała o jedyne pięć procent wpływa na przywrócenie owulacyjnych cykli i wpływa też na poprawę wyników zapłodnienia pozaustrojowego. Wszystkim naszym pacjentkom borykającym się z niepłodnością i otyłością proponujemy zwiększenie aktywności fizycznej oraz stosowanie zdrowej, zbilansowanej diety. Zalecamy stosowanie tak zwanej diety płodności. Polega ona na zwiększeniu spożycia wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, białka pochodzenia roślinnego, pełnotłustych produktów mlecznych, a jednocześnie zmniejszeniu podaży cukrów prostych. Dodatkowo zalecamy suplementację kwasu foliowego, witaminy B dwanaście i żelaza. Zachęcamy wszystkie nasze pacjentki do redukcji masy ciała, co nie tylko poprawi wyniki leczenia niepłodności, ale również zwiększy szanse urodzenia zdrowego dziecka.